Witam Państwa na dzisiejszym spotkaniu wrześniowym. Chciałbym pokazać parę pamiątek związanych z wrześniem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jest to oczywiście no, bardzo takie smutne są wspomnienia, ale no, jako zbieracz i kolekcjoner mam też przedmioty, które można powiązać z tamtym czasem. I jak zwykle w moich spotkaniach zacznę od zegarków, czyli żołnierz, który walczył w trzydziestym dziewiątym roku, miał ze sobą różne rzeczy. Może na początek pokażę zegarek, zwykły kieszonkowy zegarek, bo wtedy jeszcze się nie nosiło zegarków na rękę, głównie były zegarki kieszonkowe. Jest to zegarek pamiątkowy, ponieważ jest to pierwsza nagroda, którą otrzymał posiadacz tego zegarka od dowódcy czwartego oddziału pięćdziesiątego piątego Pułku Piechoty za strzelanie, czyli ktoś musiał bardzo dobrze strzelać i dostał taką ładną nagrodę. I oczywiście taki zegarek mógł mieć ze sobą w kieszeni we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku. Tutaj jest troszeczkę bardziej ozdobny nagrodowy zegarek. Jest to związany też z pułkiem wielkopolskim, z pułkiem poznańskim. Ten zegarek ma na sobie wizerunek marszałka Józefa Piłsudskiego i też jest zegarkiem nagrodowym, który jest pamiątką jakiegoś spotkania z zawodami. Teraz no, rzeczy, które bardzo często oglądamy jako rzeczy wyciągnięte z grobów żołnierzy. Czy jest to grób z kampanii wrześniowej, czy jeszcze gorzej, czy są to groby katyńskie, czy charkowskie. Bardzo często widzimy ryngrafy. Są to typowe małe ryngrafy, które matki i żony najczęściej dawały swoim mężczyznom, gdy szli na front, żeby strzegli. I jest tutaj zawsze wizerunek Matki Boskiej Częstochowskiej i piękny symbol orła y, polskiego w koronie. Oczywiście, jeżeli chodzi o symbole, no bardzo często były tak zwane żołnierskie sygnety. Jest to też wspaniały sygnet z orłem polskim i też bardzo prawdopodobne, że nie jeden taki sygnet leży gdzieś na polach bitewnych, tam gdzie polegli nasi żołnierze. Jeżeli chodzi o fotografię, przyniosłem dzisiaj tylko tutaj jedną fotografię, żeby pokazać. Jest to fotografia przedstawiająca branych do niewoli polskich żołnierzy na Westerplatte. Proszę zrozumieć, że być wziętym do niewoli oczywiście no nie jest rzeczą taką, którą się dobrze wspomina, ale proszę sobie wyobrazić, że tą fotografię wykonali Niemcy i przy pomocy swojej wspaniałej propagandy rozpropagowali to w zasadzie na całym świecie, ponieważ pomimo tego, że ponieśli tam Polacy klęskę, ale siedem dni bronili tego skrawka polskiej ziemi, ale Niemcy pomimo tego całego okrucieństwa mieli ogromny szacunek do właśnie tych y, y, ludzi, którzy walczyli na Westerplatte, że nawet w swoich szkoleniach, jeżeli chodzi o wojskowo, podawali jako przykład, jak może taka grupka ludzi, to jest coś podobnego jak polskie Termopile, czyli tam, gdzie mała grupa ludzi potrafiła stawić opór wielkiej sile niemieckiego wojska i, i jest to naprawdę też ciekawy taki tutaj przykład związany z wrześniem trzydziestego dziewiątego roku. Teraz coś może z Leszna. W moje ręce, w moich tutaj poszukiwaniach kolekcjonerskich wpadła maska przeciwgazowa, podkreślam przeciwgazowa, ponieważ bardzo często ludzie mówią maska gazowa. Nie ma takiego czegoś, jest maska przeciwgazowa. Jest to polska maska, która była w trzydziestym dziewiątym roku na wyposażeniu Wojska Polskiego, a jej ciekawostką jest to, że ma tutaj oczywiście różne pieczątki, różne odbiory, że, że należała ona tutaj i jest trzydziesty ósmy rok, kiedy była ona wyprodukowana, ale jest bardzo ciekawe, ponieważ jest tutaj napisane Leszno, Czesław, bo jest C Z i Stasiński. I jest to na pewno pamiątka po człowieku, który nie wiem, czy walczył na froncie, czy tylko był w przysposobieniu obronnym, ale w każdym razie jest to na pewno pamiątka związana z Wojskiem Polskim i właśnie jeżeli chodzi o ten wrzesień trzydziesty dziewiąty rok. Ciekawostką są rzeczy, które żołnierze przywozili ze sobą, powiedzmy po odbyciu już kampanii wrześniowej, czy, czy powiedzmy po rozbrojeniu, te rzeczy, które musieli ukrywać, no wiadomo, broń trzeba było zdać, schować, zniszczyć, żeby okupant nie mógł wziąć, ale drobne przedmioty bardzo często były zostawiane sobie jako pamiątki. Tu jest bardzo ciekawa polska lornetka wojskowa, która została wyprodukowana w Warszawie i ona również ma tutaj wspaniałego takiego orzełka polskiego w koronie i, i jest to po prostu numer odbioru wojskowego. Zresztą jeżeli chodzi o lornetki, to na pewno ci, co znają się na lornetkach, wiedzą, że sześć na trzydzieści to jest jedna z najlepszych optyk, jeżeli chodzi o lornetki. No i coś, co już nie, nieodłącznie wiąże się z wojną, z działaniami, z karabinami i tak dalej, to są bagnety. Przyniosłem tutaj, pokaza- żeby pokazać dwa bagnety polskie, najbardziej znane, a jednocześnie no, też poszukiwane, ponieważ tych rzeczy polskich jest bardzo mało. Jest tutaj wspaniały bagnet Fabryka Broni Radom i też Wojsko Polskie i orzełek w koronie, czyli jest to taki naprawdę tutaj jeden z ostatnich takich symboli przedwojennej Polski, jeżeli chodzi o wojsko. I tutaj też bardzo ciekawy polski bagnet, również wytwórni Perkun i tak samo Wojsko Polskie i orzełek w koronie. Także zbierając różne rzeczy, możemy właśnie zwrócić na to uwagę, że są to pamiątki po wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dziękuję.